10 najbogatszych dzieci na świecie, edycja 2025. Jak to jest być wartym miliony, a nawet miliardy, zanim nauczy się tabliczki mnożenia? Dziś odliczamy dziesiątkę najbogatszych dzieci na świecie. To nie tylko dziedziczenie, to małe ikony mody, rekordy na Instagramie, mali przedsiębiorcy i laureatka Grammy, która nie skończyła jeszcze szkoły podstawowej. Poznajmy ich. 10. Alina Morse. Zaczynamy od historii własnoręcznego sukcesu. Alina Morse nie odziedziczyła swojego majątku, sama go stworzyła. W wieku 7 lat założyła firmę Zollipops, produkującą bezcukrowe lizaki zapobiegające próchnicy. Jeszcze jako nastolatka jej produkty trafiły do Walmartu i Amazona, a obroty sięgnęły milionów dolarów. Wystąpiła w Białym Domu na Kids State Dinner i trafiła na okładkę magazynu Entrepreneur. Alina udowadnia, że nie trzeba się urodzić w bogactwie, by je zbudować. Nawet dziecko z dobrym pomysłem może zarabiać miliony. 9. Ryan Kaji. Kolejny samodzielny sukces. Ryan zaczął recenzować zabawki na YouTube w wieku 3 lat. Jego kanał Ryan's World ma dziś dziesiątki milionów subskrybentów i miliardy wyświetleń. Rodzina zamieniła to w programy telewizyjne, gry wideo i licencje. Twarz Ryana na plecakach, paście do zębów, a nawet płatkach śniadaniowych. W jednym roku zarobił podobno ponad 25 milionów dolarów, stając się jednym z najlepiej opłacanych youtuberów na świecie. Nieźle jak na kogoś, kto wciąż chodzi do szkoły podstawowej. Knox i Vivienne Jolie-Pitt. Na ósmym miejscu są bliźnięta Knox i Vivienne, najmłodsze dzieci Angeliny Jolie i Brada Pitta. Ich pierwsze zdjęcia sprzedano mediom za rekordowe 14 milionów dolarów. Pieniądze rodzice przekazali na cele charytatywne. Dziś mają zabezpieczone fundusze powiernicze i dziedziczą majątek rodziców szacowany na dziesiątki milionów. Mimo tego Angelina opisuje ich życie jako bałaganiarskie i normalne. Valentina Paloma Pinault. Urodzona w 2007 roku córka aktorki Salmy Hayek i francuskiego miliardera François-Henri Pinaulta, jest spadkobierczynią części luksusowego imperium Kering, marek takich jak Gucci, Balenciaga i Saint Laurent. Jest dwujęzyczna, chodzi do prywatnych szkół i często towarzyszy rodzicom na wydarzeniach modowych. Salma podkreśla, że Valentina poważnie podchodzi do nauki i ma nadzieję, że wykorzysta swoją uprzywilejowaną pozycję w dobrym celu.
6. Stormi Webster. Córka Kylie Jenner i Travisa Scotta nie chodzi jeszcze do szkoły, a już ma na koncie miliony. Jej pierwsze zdjęcie na Instagramie pobiło rekord ponad 13 milionów polubień. Stormi była twarzą limitowanych linii produktów Kylie Cosmetics, które wyprzedały się w kilka minut, a fotografowie uwiecznili ją w miniaturowych Hermesach i designerskich sneakersach. Mimo to Kylie twierdzi, że stara się prowadzić życie Stormi jak najbardziej normalne. Są place zabaw, koleżanki i bajki na dobranoc obok prywatnych odrzutowców. 5. Blue Ivy Carter. Pierworodna Beyoncé i Jay-Z już ma na koncie kilka nagród, w tym Grammy, zdobyte w wieku 9 lat za udział w utworze Brown Skin Girl, co uczyniło ją drugą najmłodszą laureatką w historii. Ma również autorskie i producenckie kredyty na albumach rodziców i fundusz powierniczy wart dziesiątki milionów. Pojawia się na czerwonych dywanach, w teledyskach, a czasem nawet na scenie z mamą, a jednocześnie chodzi do zwykłej szkoły. 4. Książę George z Walii. Urodzony w 2013 roku, George jest drugi w kolejce do brytyjskiego tronu. Jego przyszły majątek szacuje się na około 2,8 miliarda funtów. Otrzymał już okazałe prezenty, jak specjalnie zbudowany wiktoriański domek zabaw, a jego publiczne wystąpienia są starannie planowane. Mimo królewskiej oprawy William i Catherine starają się wychować George'a jak najnormalniej. Szkolne obowiązki, piłka nożna i zadania domowe przeplatają się z oficjalnymi wizytami. 3. Księżniczka Charlotte z Walii. Młodsza siostra George'a, urodzona w 2015 roku, często zajmuje wyższe miejsca w rankingach najbogatszych dzieci z prognozowanym majątkiem około 3,9 miliarda funtów. Dlaczego? Efekt księżniczki Charlotte. Ubrania, które ma na sobie, wyprzedają się w ciągu godzin, podbijając rynek odzieży dziecięcej w Wielkiej Brytanii o miliony. Uwielbia taniec, jazdę konną i szkolne sporty. Podobnie jak George jest wychowywana możliwie normalnie, ale jej wpływ gospodarczy jest już globalny. 3. Rza Athelston Mayers, syn Rihanny i A$AP Rockiego, urodzony w 2022 roku, to wciąż maluch, ale według niektórych analiz jeden z najbogatszych dzieci celebrytów, z szacowanym przyszłym majątkiem około 1,2 miliarda dolarów. Rihanna podkreśla, że stara się chronić jego prywatność i spokój mimo nagłówków. Na razie dni Rzy to zabawki i drzemki, ale fortuna, która na niego czeka, jest oszałamiająca. 1.
North West. W wielu rankingach pierwsze miejsce zajmuje North West, córka Kanye Westa i Kim Kardashian. Urodzona w 2013 roku jest już małą ikoną stylu, często bywa na Paris Fashion Week w strojach szytych na miarę. Podróżuje prywatnym odrzutowcem, otrzymywała designerskie torebki warte dziesiątki tysięcy dolarów i pojawia się w projektach rodziców. Mając dostęp do dwóch ogromnych fortun rodzinnych i własnej rozwijającej się marki, North może bez trudu przekroczyć miliardowy majątek jako dorosła osoba. Za każdym nagłówkiem stoją prawdziwe dzieci. Alina Morse spędza czas na wymyślaniu nowych słodyczy, Ryan Kaji wciąż chodzi do szkoły i lubi eksperymenty naukowe, Blue Ivy ćwiczy układy taneczne z mamą, księżniczka Charlotte bawi się z braćmi w ogrodzie pałacowym. Nawet Stormi Webster ma normalne zabawy z rówieśnikami. Rodzice, czy to royalsi, celebryci, czy przedsiębiorcy, często kładą nacisk na edukację, hobby i filantropię, by zrównoważyć blask bogactwa. Od lizaków po korony ta dziesiątka pokazuje, że pojęcie najbogatsze dziecko zmienia się. Jedni urodzili się w królestwach lub miliardowych markach, inni budowali swoje imperia od pokoju zabaw lub kuchni. Wszyscy wciąż się uczą i rosną. Jedno jest pewne, historia najbogatszych dzieci na świecie to nie tylko pieniądze, to opowieść o tym, jak wczesna sława, media społecznościowe i przedsiębiorczość kształtują nowe pokolenia. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten film oraz dać subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.